Wakacje już prawie na półmetku. Część z Państwa szuka lektur na czas urlopowy, na czas wypoczynku. Być może nie wszyscy Państwo mieli okazję na bieżąco śledzić, co polecamy w portalu, dlatego tutaj taki krótki wybór, krótkie rekomendacje książek, które nasi dziennikarze uznali w ostatnim czasie za najciekawsze, najbardziej godne polecenia spośród tych nowości literackich, które właśnie się ukazały. Pierwsza propozycja to jest książka Podziemia, literatura faktu. W tej książce autor zabiera czytelników w podróż po świecie podziemnym, tym, którego nie widzimy, nie znamy, często nie mamy w ogóle świadomości jego istnienia, ani tego, w jaki sposób on wpływa na nasze życie. Bardzo ciekawa lektura, wspaniale napisana, ogromna erudycja autora i wspaniały czas spędzony z tą książką. Bardzo serdecznie tą książkę Państwu polecam. Druga propozycja to powieść sensacyjna Królowa Lalek. Jest to czwarta część w cyklu z komisarzem Krukiem, więc pewnie część z Państwa już zna poprzednie książki z tej serii napisane przez Piotra Górskiego. Tym razem akcja rozgrywa się w środowisku deweloperów, mamy polskie realia i mamy zabójcę, który boi się czegoś naprawdę dziwnego. Kolejna propozycja to powieść Ogród Kobiet, kierowana przez autorkę, myślę, że przede wszystkim dla kobiet. Przedstawia silne kobiety, ich relacje. Akcja rozgrywa się na dwóch płaszczyznach czasowych. Mamy wydarzenia dawniej, mamy wydarzenia współcześnie. Jest piękna Barcelona, wspaniałe Włochy. Na pewno w klimacie wakacyjnym ta powieść w jakimś stopniu się mieści i warto poświęcić jej trochę czasu. Z kolei, jeżeli ktoś z Państwa lubi czas wolny poświęcić na głębsze przemyślenia, na sprawy wymagające namysłu, to polecam książkę o śmieciach. Stanisław Łubieński opisał stan środowiska naturalnego w tej chwili, jak ono wygląda i jak bardzo ono jest zanieczyszczone po prostu śmieciami. Więc lektura tej książki na pewno nie jest miła, nie jest przyjemna, ponieważ wymaga zdania sobie sprawy z tego, co jako ludzie na ziemi narobiliśmy tak naprawdę, ale na pewno warto poświęcić jej czas, ponieważ to jest taka książka, która wiele mówi o rzeczywistości, w której żyjemy i ważne jest, żeby mieć świadomość tego, jak sprawy wyglądają. Propozycją w zupełnie innym klimacie, w innym nastroju jest książka 10 tysięcy drzwi. To jest powieść czerpiąca z powieści wiktoriańskiej. Są w niej elementy fantasy, jest zamczysko, jest tajemnica i są sprawy, które kryją się za różnymi drzwiami. W zależności od tego, które otworzymy, zmienia się perspektywa i zmienia się życie bohatera. Bardzo przyjemna lektura, bardzo wciągająca, mająca w sobie odrobinę magii i na pewno zapewniająca oderwanie się od rzeczywistości.
Dla osób, które wolą prozę artystyczną, polecamy książkę Nieśmiały zabójca. Jest to książka z motywem poszukiwania tego, co w życiu liczy się najbardziej, a także portret pokolenia lat 70. z akcją rozgrywającą się w Hiszpanii. Trochę mroku, trochę tajemnicy i zagadka do odkrycia. W każdym razie jest to wszystko w takim klimacie bardzo nastrojowym, bardzo wysublimowanym. Jest to na pewno proza dla osób wymagających. Ostatnia powieść w tym zestawieniu to książka Wotum Macieja Siembiedy, czyli powieść sensacyjna, rzecz typowo rozrywkowa, na urlop na pewno w sam raz, przy czym jest to rozrywka inteligentna. Autor tym razem sięgnął po motyw fałszerstw dzieł sztuki. Akcja skupia się wokół obrazu Czarnej Madonny. Jakie będzie rozstrzygnięcie, tego oczywiście nie zdradzamy, trzeba przeczytać samemu. Natomiast na pewno wiele w tej powieści się dzieje i jest ona emocjonująca, a także ma spory walor to, że jest osadzona w polskich realiach, więc wiele jest takich odniesień do rzeczy nam znanych i na pewno do takich tajemnic, które być może budzą zaciekawienie części z Państwa. Po więcej książkowych propozycji na urlop i nie tylko, zapraszamy Państwa oczywiście do portalu Dobre Książki oraz na Facebooku znajdą Państwo wybrane książki spośród tych, które w portalu prezentujemy. Także mam nadzieję, że znajdą Państwo pośród tych naszych propozycji coś, co Państwa zainteresuje i sprawi, że spędzicie miło czas z książką.